Cześć, z tej strony Mikaty, zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę. Dojeżdżamy do mitycznego stardropa. A tak na dobrą sprawę do 5000 subów. Plan jest prosty, dajecie suba, oglądacie dalej. Póki co mamy żółtą gwiazdę na czerwonym tle. Coś mi to przypomina. A nie, tam był młot i sierp. Dobra, nieważne, nieważne, never mind, nieważne. Chociaż nie, żółte gwiazdy na czerwonym tle jeszcze gdzieś są. Dobra, quest do was, gdzie w świecie, na której fladze można zobaczyć żółtą gwiazdę na czerwonym tle? Piszcie w komentarzach, a co mi tam. Póki co odbieramy mitycznego stardropa. Oby coś fajnego, jeny, oby coś fajnego to było. Najbardziej, najchętniej będę się cieszył z kredytów do zadymiarza, ale niech to będzie jakiś konkret, a będzie to... Co? No nie. No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, why? No dobra, no cóż, jest to, czego w ogóle nie chciałem, ale są i takie dropy i nic na to nie poradzimy. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, bawcie się dobrze.